Ok, siemanko, siemanko. Dzisiaj w delikatnie innych okolicznościach, bo musimy tutaj pilnować tego diabła. Nie ma tutaj pani odpowiedzialnej za to wszystko, więc będziemy delikatnie niańczyć. Musicie mi wybaczyć, natomiast inaczej będzie piszczał po prostu, nie? Słuchajcie, dzisiaj skupimy się w tym materiale na treningu. Dzisiaj będziemy mówić o treningu. I tutaj, tak jak widzimy, jeszcze muszę sobie tutaj poradzić tylko delikatnie z tymi kamerami i tak dalej, a jestem słabo techniczny. O, tak o. Zrobimy sobie dzisiaj trening i na treningu się skupimy. Ja już na pierwszym treningu byłem, tutaj Wam wstawiałem dietę, którą będę rozpoczynał od poniedziałku i to miało być od tamtego poniedziałku, natomiast problem jest taki, że niestety nie byłem w stanie zrobić tego od poniedziałku, bo spędziłem swoją chorobę aż na 3 antybiotykach, więc to nie były przelewki. Też oczywiście moi podopieczni, którzy będą to oglądać, moi podopieczni, którzy będą widzieć ten materiał, który właśnie nagrywam. Przepraszam Was bardzo, oczywiście wszystko macie na mailach i tak dalej, to już jest sytuacja z przeszłości, ale naprawdę choroba mnie rozwaliła tak jak nigdy. Nigdy nie byłem tak chory, widzę też po podopiecznych, też są bardzo mocno chorzy. Niektórzy są chorzy 2 tygodnie, 3 tygodnie, mnie złapało to aż na 2 tygodnie. No i niestety, ale nie było to możliwe do rozpoczęcia, żeby rozpocząć to w tamtym tygodniu. Natomiast rozpocząłem to wszystko w tym tygodniu. Czy wczoraj udało się pierwszego dnia po pół roku przerwy praktycznie utrzymać taką michę? Praktycznie tak, praktycznie mi się udało. Tylko na wieczór tutaj co wstawialiśmy znak zapytania. Osoby oczywiście, które nie wiedzą, o co chodzi, zapraszam do poprzedniego materiału, tak abyście byli na bieżąco i abyście wiedzieli generalnie, w jaki sposób możemy podchodzić do diety w okresie zdecydowanie luźniejszym, tym bardziej osoby, która zajmuje się, czy zajmowała się kulturystyką i teraz ma okres taki luźny, sobie eksperymentuje. Ale myślę, że też jest to wiedza, której raczej na polskim internecie nie zastaniecie, bo wiele osób nie chce się tym dzielić. To, co jest dla mnie jakby też zrozumiałe, bo wiele rozpisek mamy od trenerów, szanujemy pracę trenera. Ja zawsze wychodziłem z założenia, gdy pracowałem z Adamem Rembisiem, że nie będę tutaj wrzucał nigdy niczego dokładnie, jak to jest rozpisane, no bo mam szacunek po prostu do jego pracy i tego nigdy nie wrzucałem. Aktualnie jak działam sam, no to tak naprawdę działam sam też. No, też działanie samemu może to jest za dużo, bo nie jest to kulturystyka, jest to po prostu powrót do jakiegoś tam rozmiaru, powrót do jakichś tam lepszych treningów, lepszej sylwetki i później redukcja od nowego roku, bądź bardzo blisko nowego roku. Słuchajcie, dietę mamy, jeśli mowa o produktach, też tutaj było to zapisane, jeśli mowa o suplementacji, ona delikatnie się zmieni i, że tak powiem, nie chcę tutaj nikogo okłamywać i będę Wam wszystko pokazywał, co zmieniam, dlaczego zmieniam. I tu rozpisałem Wam podstawy, które myślałem, że będę stosował, ale będzie tych suplementów zdecydowanie więcej i to na pewno Wam pokażę. Natomiast w dzisiejszym dniu skupimy się na treningu. No i odnośnie treningu teraz tak. Jeśli byłbym kulturystą, chciałbym budować, wyglądałoby to inaczej. Jeżeli byłbym kulturystą, chciałbym redukować, też wyglądałoby to zupełnie inaczej. Jeżeli jestem Maćkiem, który tak naprawdę chce wrócić do jakiejś formy, wygląda to jeszcze inaczej i będziemy sobie teraz sprawdzać pewien system, który może nam tak naprawdę delikatnie albo wadzić, albo może super się sprawdzić, jeżeli nie jesteśmy osobami z bardzo dużym rozmiarem. Ja wychodzę z założenia, że osoby, które są naprawdę bardzo mocno dowolone, jeśli mowa o masie mięśniowej, no to niestety, ale muszą trenować no znacznie ciężej. Te treningi aktualne na pewno tak ciężkie nie będą i ja też nie chcę, aby były tak ciężkie, bo mam naprawdę bardzo dużą ilość pracy i bardzo dużo jest tych takich, powiedzmy, obowiązków, więc nie chciałbym też się zajeżdżać w taki sposób, że później przez 3-4 godziny ledwo funkcjonuję. Więc skupimy się na treningu, ale jeszcze tutaj to wyłączę, natomiast jeszcze tutaj chciałbym Wam pokazać ostatnie komentarze, bo też oczywiście to czytam, żebyście nie myśleli, że to jest jakoś tam gdzieś olewane, że nie zwracam na to uwagi. Oczywiście zapraszam, tutaj jest dużo rolek. Rolki są dość istotne, bo tego wpada zdecydowanie więcej. I tutaj mamy też materiał z mojej strony, który wrzuciłem ostatnio i bardzo, ale to bardzo Wam naprawdę dziękuję za te 390 łapek w górę. To jest dobry wynik i też od razu też tak troszkę wbiję szpileczkę i powiem Wam, że 390 polubień względem 5000 wyświetleń to jest bardzo dobry wynik, a zwróćcie uwagę, jak wiele kanałów kulturystycznych, bądź generalnie jak wiele osób, które gdzieś tam działają w branży fitness, że branża fitness to jest, no, jest szeroka, kulturystyka jest bardzo wąska, natomiast zwróćcie uwagę, jak wiele osób ma wykupione i kupowane wyświetlenia, jak wiele firm suplementacyjnych ma kupowane wyświetlenia. To jest kupowane, żeby robić sztuczny tłum, sztuczne lajki. Często jest tak, że mamy 1000 polubień, 20 tysięcy wyświetleń i 5 komentarzy, albo mamy 20 tysięcy wyświetleń i łapek jest 20, więc to jest bardzo często takie dość popularne i wiele osób też pisze, że no dziwię się, Maciek, że masz tak małe zasięgi, inni mają większe, no inni mają większe, ale nie są to realni widzowie, więc naprawdę jest dobrze i naprawdę bardzo Wam dziękuję. Jeżeli mogę w tym materiale prosić znowu o łapki, to też będę wdzięczny, bo nie ukrywam, ale myślę, że dość mocno i głęboko tutaj wchodzę w temat takiego, można powiedzieć, mojego rozkminiania czy mojej pracy. I jeżeli jest to dla Was jakkolwiek wartościowe, no to prosiłbym Was oczywiście o jakieś tam wsparcie, czy ewentualnie niech to będzie taka forma rekompensaty za to, że tłumaczę to wszystko w taki sposób, aby było jak najbardziej zrozumiałe. Oczywiście dla moich widzów, którzy może nie są aż tak głęboko też w temacie, co jest oczywiście zrozumiałe. Tutaj materiał o tym. Tutaj chciałem porównać, przegadać, przepraszam, jedną kwestię, bo tutaj dostałem komentarz, na który nie chciałem się odpisywać, znaczy odpisałem i usunąłem. Natomiast to też dużo wyjaśni dla wielu osób, bo ja się po prostu jakby w internecie za bardzo, nie wiem, czy widzieliście, ale czy cokolwiek innego wstawiam w neta niż tak naprawdę kulturystykę, siłownię, tematy z tym związane. Więc często ludzie oceniają mnie przez pryzmat takiej osoby, która gdzieś tam siedzi, pracuje w tych majtkach, robi te raporty i tyle. Natomiast to nie jest wszystko takie kolorowe. No i tutaj mnie to bawi, jak na Insta w rolkach mówisz o facetach z jajami, tych, co dają sobie wymówki, że nie mają czasu, że dzieci, że mało snu. Odpalam twój filmik tutaj, pierwsze 5 minut to płacz, że brak czasu, mało snu, no żenada. Naprawdę, trochę mniej hipokryzji proponuję na przyszłość. A ja tutaj Pimpuś Sadek, czy tam Sadeko, prosiłbym Ciebie też o jakby większą ilość wyrozumiałości, bo to, że widzisz moje rolki, śledzisz mnie od bardzo niedawna, bo to o tym świadczy ten komentarz, to jedno. Natomiast jeżeli Byłbym osobą, która szuka wymówek, to nie osiągnąłbym tego, co osiągnąłem w tym sporcie. Nie osiągnąłem też tego, jeśli mowa o jakimkolwiek biznesie w swoim życiu. Kolejna kwestia, jeśli mowa o moim życiu przez ostatnie 10 lat, wyglądało ono tak, jak nikt nie chciałby żyć, ewentualnie jak żyją kulturyści, tak to nazwijmy, bo moje życie skupiało się tylko i wyłącznie na posiłkach, treningu i ja czasu nie miałem. Ja też musiałem pracować, że tak powiem, w taki sposób, aby jakoś to, kurde, no nie wiem jak, ale spinać. Często spałem po 3-4 godziny dziennie i to trwało nawet przez 3-4 lata. I powiem teraz tak wprost i to będzie jedno, że tak powiem, grube stwierdzenie, gdzie nigdzie się z tym nie wypowiadam, nie chcę z tym jakby wychodzić dalej, bo uważam, że jakiekolwiek moje zasięgi, polubienia, obserwacje i tak dalej wynikają tylko i wyłącznie z tego, jaką wiedzę przekazuję, bo tylko i wyłącznie na tym opieram swój content. To chciałem Ci powiedzieć, że zakładając ten kanał 5 lat temu, byłem gościem, który jeszcze studiował, byłem gościem, który trenował, chciał osiągnąć coś wielkiego w tym sporcie. Aktualnie jestem na etapie, gdzie w swoim życiu mam narzeczoną, z którą jestem zaręczony od lat 3 czy 4. Mam plany, które są związane z rodziną, które są związane z jakimś miejscem, które będzie naszym miejscem, czyli w dużym skrócie mówiąc dom, mieszkanie i tak dalej. Jest czas też na jakieś inwestycje, jest też czas na pracę. I jeżeli byłbyś na moim miejscu i widziałbyś, że 3 godziny pracy w skali miesiąca, co się przekłada na, powiedzmy, pracując codziennie 90 godzin pracy dziennie, więcej miesięcznie, to byś zrozumiał, dlaczego po prostu nie mam czasu i dlaczego tą kulturystykę czy trenowanie odpuściłem je tylko i wyłącznie ze względu na to, że inne rzeczy, które są dla mnie teraz priorytetem, bardzo mocno by na to cierpiały i one cierpiały. Cierpiały przez pierwsze, powiedzmy, 5 lat takiego poważnego bawienia się w kulturystykę, później coraz mniej, coraz mniej, aż w pewnym momencie z tego zrezygnowałem i po prostu zrezygnowałem, bo trzeba było coś wybrać. Nie jesteśmy w stanie robić wszystkiego na raz, a ja też zdrowie mam jedno, a moje zdrowie już raz straciłem i to dość bardzo mocno ze względu na to, jak się zajechałem, ze względu na to, jak się prowadziłem. I tu nie jest tutaj mowa o środkach i tak dalej, i tak dalej, bo po prostu prowadziłem się tak, że pracowałem bardzo dużo, łączyłem to z kulturystyką i po prostu było to tragiczne. Śpimy? Śpimy, tak? Dobrze. I teraz tak, musimy zrobić trening. Oj, chodź tutaj, chodź. Ojej, cichutko, cichutko. Ja to jak z dzieckiem, wiecie, bo ja to... O, dobra, o tutaj się kładziemy. I teraz tak. Jeśli mowa o treningu, zrobimy sobie 5 jednostek treningowych w skali tygodnia, gdzie ja generalnie na pewno będę próbował trenować się 5 razy, natomiast jeżeli się nie uda, będę robił to 4 razy. I zrobimy sobie to na takim, powiedzmy, old schoolu delikatnie, patrząc na dzisiejsze czasy. Będzie to push, pull, będzie to legs, będzie to upper, ale nazwijmy to taki, będzie troszkę push, <coughs> delikatnie również.
I również będzie kolejny trening pull. Dlaczego w taki sposób? Dlatego, że 2 razy w tygodniu nóg nie chce mi się robić i mówię wprost. Nie chce mi się robić, uważam, że aby zbudować duże nogi, tym bardziej, jeżeli te nogi odstają, w większości odstają, to wykonywanie nóg 2 razy w tygodniu jak najbardziej ma sens, bo robimy jeden ciężki trening czworogłowych, jeden ciężki trening dwugłowych. Natomiast jeżeli ja aktualnie nie mam priorytetu bycia kulturystą, bycia jakimś zawodnikiem, no to ja tak naprawdę chcę te nogi po prostu mieć, chcę, aby one wyglądały dobrze, ale nie skupiam się na budowaniu ich, tylko po prostu na generalnie efekcie dobrym wizualnym. No i niestety, ale jeżeli nie podzielę tego, one nie będą rosły. Wrócą na pewno do tego, co było, ale jeżeli podzielimy to na dwie jednostki, no to byłoby zdecydowanie wygodniej. Aktualnie nogi na pewno będą dość trudnym treningiem, zaraz sobie to rozpiszemy, będą treningiem bardzo długim, bardzo objętościowym. Natomiast cała reszta już Wam pokazuję, jak będzie wyglądała, natomiast jest to tylko zarys i szkic i od razu Wam powiem, tak jak powiedziałem też o suplementacji, że będzie to się zmieniało, tak samo trening również będzie się zmieniał i my na pewno będziemy to wszystko sobie razem analizować, żebyście przeszli razem ze mną przez tą, powiedzmy, drogę powrotu do formy i tak dalej, i tak dalej. Żebyście widzieli, jak to wygląda wszystko od kuchni, szczerze, bez owijania w bawełnę i tym podobne. Więc dzisiaj lecimy z treningiem, zaczynamy z treningiem push i trening push to będzie oczywiście trening, gdzie będziemy wprowadzać ćwiczenia na klatkę piersiową i ćwiczenia na barki. Delikatnie, przy drugiej jednostce będzie to wyglądało troszkę inaczej, natomiast tak, ja klatkę piersiową będę Wam mówił totalnie wszystko, tak jak gdzieś to składam na swoją logikę, gdzieś, gdzie chcę się pobawić tym sportem, teraz po prostu na spokojnie. Więc tak, pierwszy trening push to będzie trening, gdzie będziemy skupiać się przede wszystkim na dobrym czuciu klatki piersiowej, na dużym obciążeniu i tej klatki piersiowej będzie zdecydowanie więcej. Ja jestem osobą, która bardzo dobrze czuje klatkę piersiową w momencie, kiedy wprowadzam wstępne zmęczenie, czyli w tym wypadku u mnie są to rozpiętki. Oczywiście plan treningowy i rozpiska treningowa nie wygląda w taki sposób, jeżeli to już tam gdzieś rozpisujemy jakoś konkretnie, natomiast u mnie będą rozpiętki i będą dwa ciężkie wyciskania. Będzie wyciskanie leżąc na hammerze i będzie wyciskanie, nazwijmy to skos dół, chodzi tutaj oczywiście o hammera, gdzie wypychamy to sobie od dołu i to będzie kolejne ćwiczenie i będzie jeszcze cable chest press i to będzie kolejne ćwiczenie. Jest tego dużo. Natomiast dlaczego jest tego aż tak dużo i dlaczego mam aż 4 ćwiczenia? Ponieważ pierwsze jest tak jakby nie traktowane przeze mnie jako ćwiczenie, tylko jest to po prostu traktowane jako, tak jak powiedziałem wcześniej, wstępne zmęczenie, co oznacza, że będziemy czuć klatkę piersiową, która jest dokrwiona zdecydowanie lepiej przy kolejnych ćwiczeniach, a u osób, które mają problem z rozbudową klatki piersiowej jest to bardzo ważne, aby tą klatkę piersiową rozgrzać, żeby ta klatka piersiowa była dokrwiona i może Wam się wydawać, że przy tych kolejnych ćwiczeniach tej siły będzie delikatnie mniej, przez to, że rozpoczniemy od rozpiętek, ale wcale tak nie będzie. To pierwsza sprawa. No a jeżeli będzie tej siły delikatnie mniej, to tylko ten mięsień dostanie delikatnie w kość przy pierwszym ćwiczeniu, ale też chcemy tutaj to robić oczywiście z Zapasem, większym zapasem, bo generalnie tu będziemy cały trening wykonywać z zapasem. I teraz tak, wyciskanie leżąc na hammerze, wyciskanie skos dół, cable chest press i możliwe, że później tak dopiszę, dojdą tutaj również rozpiętki i to będzie seria łączona. Bardzo prawdopodobne, że tak to zrobimy. No i oczywiście do treningu push, <clears throat> gdzie mamy 3 ćwiczenia na klatę, tak to nazwijmy, a nie 4, wypadałoby również wprowadzić jakieś ćwiczenia na barki. Czy jesteśmy w stanie wykonać ciężko wyciskania na barki w momencie, kiedy jesteśmy po treningu klatki? Raczej nie, bo ten bark też jest oczywiście angażowany i będzie zmęczony i to wyciskanie nie będzie aż tak mocno, no nie będzie na takim etapie, na takim poziomie, jak byłoby to przed treningiem klatki piersiowej, więc wprowadzamy po prostu unoszenie przed siebie, nazwijmy to sobie wyciąg dół. Chodzi o ćwiczenie, gdzie oczywiście znajdziecie to w moich rolkach, gdzie stajemy tyłem do wyciągu, łapiemy delikatnie łamany uchwyt i robimy unoszenie przed siebie od dołu do góry i to będzie jedno z ćwiczeń na przedni mięsień, przedni akton mięśni naramiennych. Co ty tu gryziesz? Co? I na pewno będą również wznosy hantlami. Tylko wznosy hantlami będą ciężko, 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 czyli chamsko. Chodź, tutaj nic nie gryziemy, chodź. Tak? Ciężko, czyli na pewno delikatnie bardziej chamsko. I tutaj mamy wszystko, jeśli mowa o treningu push. Za chwilę Wam wytłumaczę dlaczego. Natomiast tutaj mamy wszystko, jeśli mowa o treningu push. I tylko zrobimy sobie jeszcze triceps i zrobimy sobie sznury na triceps, ale aż w 4-5 seriach, żeby ten triceps mocno dokrwić, żeby ten triceps przetrenować. Natomiast będzie tutaj to typowo takie, to nie będzie ćwiczenie, powiedzmy, jakoś tam skupione, to by było tych sił jak najwięcej, aby gdzieś tam progresować, po prostu zrobimy sobie tutaj 60-90 sekund przerwy, dokrwimy to dość mocno. Triceps zostanie tak czy siak bodziec i myślę, że to będzie ok. Więc trening pierwszy mamy załatwiony. Tutaj mamy dieta, trzeba to usunąć. Kikuś, chodź. Dobra, spuszczamy Ciebie, co? Czekajcie chwilę, przepraszam Was, ale wszystko jest live. O, tak, idziemy do siebie. Bo już ty tutaj wariujesz za bardzo. I tutaj mamy, leżymy. I tutaj mamy pierwszy trening załatwiony. Kolejnym treningiem są plecy. Plecy, czyli partia jedna z moich ulubionych, bardziej ulubionych, jeśli mowa o treningu, natomiast bardzo też męcząca. Na pewno tutaj przy plecach też trzeba mocno skupić się na ruchu, jeśli mowa tutaj o rozwoju pleców. Ja uważam, że generalnie osoby, które pleców nie mają, to są osoby, które wykonują plecy bicepsami, są to osoby, które wykonują to biodrami, klatką piersiową, odrywają się, robią nie wiadomo co. Jest to bardzo, bardzo częste, więc ja też wszystkich wyczulam zawsze swoich podopiecznych, że plecy mają być zrobione bardzo dokładnie, bardzo technicznie i dopiero kiedy mamy to wszystko opanowane, to idziemy z ciężarem w dół. Pamiętajcie, to jest wszystko tak naprawdę wykonywane etapami. Tak jak wspomniałem, musicie po prostu dokładać sobie ciężar, ale dopiero w momencie, kiedy czujecie to wszystko bardzo dobrze. No i mamy dwa treningi pull. I dlaczego mamy to zrobione w taki sposób? Dlatego, że ja zawsze przez całe swoje życie, przez całą swoją karierę kulturystyczną wykonywałem plecy Raz w tygodniu. Był taki okres, gdzie wykonywałem plecy również dwugłowymi, natomiast to był okres zajeżdżając się na maksa, który dał efekty, ale nie jestem w stanie teraz tego dźwignąć. Nie jestem w stanie też tak się poświęcić, nie jestem w stanie aż takich ciężkich treningów robić, bo aż tak ciężkich treningów nie będę na pewno robił. Mówimy o morderczych treningach, więc tutaj robimy sobie trening pull i zrobimy sobie na pewno to, czego zawsze zaczynam, czyli ściąganie, dość mocna klasyka, ściąganie nachwytem szeroko, każdy będzie rozumiał, o co chodzi, lub ewentualnie podciąganie. W to sobie wprowadzamy jako ćwiczenie numer 1. Przy ćwiczeniu numer 2 zawsze mnie klasycznie wiosłowanie z góry, hammer, to wykonujemy wiosłowanie, później wykonujemy również na czworoboczny. Tutaj jest wiosłowanie na maszynie, bądź T-bar, fokus na czworoboczny, więc mamy, można powiedzieć, najszerszy, mamy obłe, mamy wiosłowanie na czworoboczny. Jej, kabli to tu nie gryź, kikuś, chodź, nie, kabli nie. Kabli nie. Zostawiamy. No, ej ty. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Będziesz tu siedział. I mamy wiosłowanie na maszynie T-bar, czyli na czworoboczny. Później mamy kolejne jakieś ćwiczenie, które powinno nam być, które powinno nam posłużyć oczywiście albo na najszerszy, albo na czworoboczny, to jest w zależności od treningu. Natomiast jeżeli byłby to jeden trening, to wszystko byłoby wymieszane i wszystkiego byłoby dużo. Teraz tego dużo nie będzie i ja tutaj bardzo chętnie sobie zrobię przyciąganie, linka, wyciąg poziomo. Oczywiście jednorącz w oparciu, no zapiszę jeszcze w oparciu o ławkę. I to będzie wszystko, jeśli mowa o plecach, też niby dużo, niedużo. Natomiast tutaj również wprowadzimy to, czego nikt nie chce robić. Na koniec treningu robimy byle jak, czyli tył barku. Jakie to będzie ćwiczenie, już zostawiam tak naprawdę Wam, jeżeli chcielibyście wzorować się na tym treningu. Natomiast może być to face pull, może być to odwrotny butterfly i tak dalej. I to jest na treningu pull i na tym treningu pull nie będziemy dodawać sobie na pewno żadnego tutaj akcentu na ramiona. Wrzucimy sobie jeszcze na pewno shrugsy, bo ja te kaptury zawsze miałem duże, bo to zawsze o nie mocno dbałem, więc shrugsy jak najbardziej się sprawdzą. Czy to będą hantle, czy to będzie sztanga, nie ma to żadnego znaczenia, ruch jest ten sam. Tak naprawdę kwestia tego, jak po prostu to czujecie, czy czujecie to jedną wersję i drugą wersję równie dobrze, czy po prostu jest jakaś różnica. Więc to tak. No i jeśli mowa o nogach, no to nogi już lecimy z pamięci, bo nogi u mnie wyglądają zawsze bardzo podobnie. Lecimy sobie z przywodzeniem. Pamiętajcie, przywodzenie to jest ćwiczenie, które powinniśmy zrobić do upadku i nawet powinniśmy się zajechać delikatnie mocniej niż upadek, żeby to rosło. Nie jesteśmy w stanie tam zbyt mocno oszukiwać, więc nic się nie stanie, jeżeli będziemy to przywodzenie robić aż przesadnie. No i tutaj na pewno warto skupić się na wyższym zakresie powtórzeń, żeby przede wszystkim naprawdę to mocno zajechać. Dużo maszyn też przede wszystkim ma dość mały stos. Na przywodzicielach bardzo szybko ta siła rośnie, więc wydaje mi się, że warto robić na wysokim zakresie powtórzeń, dać cały stos lub jak najszybciej dojść do pełnego stosu, bo raczej na większości siłowni jest to możliwe i tak będzie to poprawnie.
Sznurek jesz? Sznurek sobie jedz. Przywodzenie. Później będą wyprosty, później będzie na pewno wypychanie i dopiero później będą przysiady. I dlaczego w taki sposób? Po przywodzeniu bądź po wyprostach powinniśmy zrobić, bądź możemy zrobić dwugłowe, chociaż jedno ćwiczenie, żeby tą tylną taśmę też rozgrzać, żeby to wszystko było spięte, dokrwione. No i wtedy mamy i czwórkę spiętą fajnie, i dokrwioną, i oczywiście przy wyprostach, i oczywiście po przywodzeniu mamy mocno tutaj wzmocnione przywodziciele. Jeżeli robimy dwugłowę, też mamy tutaj mocno, tak jak powiedziałem wcześniej, zaangażowaną tylną taśmę. No i jesteśmy bezpieczni, jeśli mowa o przysiadach. Na tym nam najbardziej zależy. Ja tylko przypomnę, że na swoich kolanach mam zwyrodnienia, zwapnienia. Są one w opłakanym stanie od okresu moich debiutów, bo tak kiedyś byłem prowadzony przez jednego trenera i niestety tutaj był duży, no bardzo mocno mnie zajechał. Niestety to był mój pierwszy okres masowy w życiu i nogi bardzo mocno rosły, ale masowy w życiu z głową, bardzo mocno rosły, ale zostało do tej pory tutaj coś, jakiś tam ślad po tym. Natomiast dopiero robię przysiady wtedy, kiedy już noga jest zmęczona. To powoduje, że tak naprawdę nie muszę wykonywać tego na nie wiadomo jak wysokich ciężarach, a bodziec nadal jest mocny. Musicie pamiętać o tym, że jeżeli zrobię przysiady po pierwszym ćwiczeniu, no to oczywiście zrobię to powiedzmy, nie wiem, na 200 kg. Tutaj zrobię to na 140 czy 160, ale nadal dla mojej nogi to jest ciężkie, to nadal jest ciężkie, to nadal jest duże obciążenie. I jeżeli tutaj nie bawimy się tą kulturystykę, to jak najbardziej znajdzie to swoje zastosowanie. W innym wypadku zrobiłbym przysiady na pewno od razu po wyprostach i przywodzicielach. Więc tu mamy przywodzenie, mamy wyprosty, mamy wypychanie, mamy przysiad, mamy na pewno uginanie siedząc, który jest według mnie najlepszym ćwiczeniem na dwugłowy, mamy uginanie leżąc i wprowadzimy sobie jedną serię, tylko jedną serię na rozciąganie na prostych nogach. Łydka to już dowolnie, więc tutaj to już tak zostawiam ze znakiem zapytania. No i idziemy do kolejnego treningu i kolejnym treningiem jest trening upper. Trening upper, czyli kolejna powtórka z treningu pierwszego, tylko tutaj zrobimy to inaczej i tak jak widzicie, tych łap jest delikatnie, delikatnie niewiele i już widzę swój błąd, który powinien poprawić, czyli jednak tu łapy muszą nam dojść, czyli zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tutaj modlitewnik jednorącz. Aha, tak sobie to zrobimy. Tak, za chwilę Wam powiem dlaczego. Ok, i tutaj mamy upper. I tutaj mamy upper. I na upperze musimy, bo tylko ten dzień nam na to pozwala, musimy wprowadzić kolejne ćwiczenia na barki i na ewentualnie na dorzucenie coś jeszcze na klatkę piersiową. Ja tutaj chcę zrobić brak. I teraz tak, robimy sobie tutaj właśnie wznosy na linkach, bądź wznosy maszyna, czyli mamy powtórkę z barków. I teraz co możemy zrobić? Możemy zrobić to, czego nie mogliśmy zrobić na ostatnim treningu, czyli możemy zrobić ciężkie wyciskania. Dlaczego nie zaczynam od ciężkich wyciskań? Bo rozgrzewka spowoduje, że rozgrzejemy barki, generalnie rozgrzejemy naszą całą sylwetkę.
Później wznosy na linkach też jeszcze pozwolą nam rozgrzać mocniej barki. No i teraz możemy zrobić ciężkie wyciskanie, czyli ciężkie wyciskanie i tutaj już dowolnie, czy to będą hantle, czy to będzie hammer, czy to będzie smith, kto co woli tak naprawdę, aby to było wyciskanie, aby te łokcie szły bardziej do przodu, żeby tej techniki tutaj nie psuć, bo jednak barki są bardzo proste do rozpieprzenia. No i mamy ciężkie wyciskanie, w moim wypadku będzie to hammer. No i później mamy ewentualnie jedno dodatkowe ćwiczenie na klatkę, tylko czy jest nam potrzebne? Możemy zrobić sobie ciężkie wyciskanie i tylko tyle, i to w zupełności w skali tygodnia nam wystarczy. Zrobimy sobie wyciskanie hammer, góra. Góra, mam na myśli górę klatki piersiowej. No i teraz lecimy tutaj przy tym treningu oczywiście z łapami. Jak będą wyglądały łapy? Na pewno tutaj zrobię taką swoją klasykę, uginanie stojąc, tutaj z delikatnie łamanym uchwytem, plus ściąganie wąskiego uchwytu na triceps. Ja to nazywam tak w bardzo prosty sposób, nieprofesjonalnie może, ale nie chcę tego wszystkiego zapisywać tak jak w robocie. Teraz chcę się <laughs> zrelaksować. Ściąganie wąsko triceps. Później robimy kolejne ćwiczenie i kolejne ćwiczenie będzie uginanie linki jednorącz tyłem do wyciągu, to jest na biceps. Później zrobimy sobie kolejne ćwiczenie, będą to dipsy, czy tam dipy maszyna. Później robimy kolejne ćwiczenie i będzie to ściąganie, będzie to Francuz jednorącz tyłem do wyciągu. Francuz jednorącz tyłem do wyciągu i będą tutaj młotki. Tutaj, tak jak widzicie, mamy serię łączoną, zapiszemy to sobie. Łączona, a tutaj wszystkie serie są już seriami pojedynczymi i mamy załatwiony trening upper, czyli delikatnie barki, delikatnie klatka piersiowa, którą zobaczę, czy na pewno będę robił tego dnia. No i mamy jeszcze trening pleców. Trening pleców kolejny, który rozpoczniemy sobie od... Tutaj musimy zrobić jeszcze tak. Później oczywiście my jeszcze mówimy ilość serii, ilość powtórzeń, dlaczego w taki i w inny sposób. Dzisiaj robimy szkic. Ten szkic ja sobie przepracuję, zrobię sobie to na swoim treningu i zobaczę, jak to się sprawdza, choć wiem, jak to będzie się sprawdzało. I później będziemy wprowadzać oczywiście ewentualne zmiany, bądź będę Wam pokazywał, jak to wygląda, bo już mamy 25 minut. Pierwsze ćwiczenie narciarz, również tak jak przy rozpiętkach z zapasem większym, czyli chcemy tutaj to rozgrzać, dogrzać. Później zrobimy sobie na pewno formę wiosłowania, która będzie wiosłowaniem delikatnie bym powiedział cięższym, więc zrobimy sobie wiosłowanie hantlem jednorącz, wiosłowanie hantlem jednorącz. To ćwiczenie już robię bardzo dobrze, więc jestem w stanie to wykonywać tak naprawdę na każdym treningu, bo jest to według mnie mocny game changer. Później mamy wiosłowanie ponownie albo na maszynie, albo T-bar. Będziemy tutaj wybierać na jednym treningu to, na drugim treningu tamto. I teraz przyciąganie ponownie, ale tu robimy przyciąganie teraz oburącz, przyciąganie chwytem młotkowym, szeroko, o tak to nazwijmy, szeroko, natomiast wyciąg poziomy. I ponownie tył barku, poziomy, i tył barku, i ponownie szruksy.
I mamy to zrobione. I tak jak widzicie, tutaj zrobiliśmy modlitewnik, tutaj dajemy łapy, więc tutaj mamy przerwę. Na pewno albo tutaj będzie przerwa, albo tutaj będzie przerwa, więc te ręce się zregenerują, tym bardziej, że tu biceps zostanie delikatnie w kość przy plecach, plus tutaj mamy łapy. No i oczywiście nie będzie też nic dobrego, jeżeli po łapach będziemy wykonywać trening pleców, bo te bicepsy będą zmęczone i będzie nas to ograniczało na plecach, ale tak jak mówię, to nie jest teraz trening rozkładany jakoś kulturystycznie, tylko tak na totalnym luzie. Jeżeli nie uda mi się, od razu mówię, wykonywać 5 treningów w skali tygodnia, będę wykonywał tylko to i tylko to będzie wykonywane. Trening pull będzie raz, trening push będzie raz, legs będzie raz, upper będzie raz, natomiast przy pullu po prostu zrobimy tak, że delikatnie więcej będzie objętości, bądź dołożymy jeszcze dodatkowe jedno ćwiczenie, które będzie ćwiczeniem tym. I wtedy tutaj sobie to wprowadzimy i będzie wszystko ok. No i tyle na dzisiaj. Dzisiaj sobie zrobimy taką zachętę na kolejne materiały. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, nie będę tego rozpisał jakoś pięknie, kolorowo, ładnie, natomiast tak, aby było to zrozumiałe, widoczne i myślę, że to jest najważniejsze, więc co? Więc mamy, przy kolejnym materiale będziemy omawiać dalej wszystko, jeśli mowa o seriach, powtórzeniach, jak ja do tego podchodzę i według mnie tutaj tak naprawdę na dziś wszystko. No, ale na pewno dużo się dowiecie i zobaczycie, w jaki sposób, jaka tutaj jest logika treningowa i dlaczego w taki, a nie w inny sposób. Dobra, dziękuję, do zobaczenia przy kolejnym. Siemanko, hejka.